Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't nothing.
Muza gra. Tusia na celowniku. My drugi ref. My, nagrywam. My drugi ref. Beata na balaście. <laughs> Gonimy Tusię na drugim refie, żeby sobie fotki zrobić. Muza gra w nawigacyjnym jest wesoło.
Clap along if you feel like a room without a roof.
Jazd.
Clap along if you feel like happiness is the truth.
Toalet. I nawigacja. I tu kolejne sprzęty nawigacyjne. Tusia na horyzoncie. To już jesteśmy tam gdzieś Międzyzdroje. Tutaj fotele. Z tyłu tam były. No i lecimy na Kolberg, na Kołobrzeg, tak? O 6 wypłynęliśmy, jest prawie 10. Okej.